They tell us what to do, they tell us what to think. Can someone stop the madness?
Taigo, najnowszy model od Volkswagena. Mały SUV, no bardziej crossover coupé. Śliczny kolor, ciekawa linia, wszystko pięknie, ładnie, ale jak to auto będzie się prowadziło?
1, 2,
Pod maską mam, co niektórzy by powiedzieli, maleństwo. 1,5 litra, 4 cylindry, turbodoładowany silnik benzynowy. Ale powiem Ci jedno. Po jeździe tymi wszystkimi elektrykami przez ostatnie 2 lata, ten mały silnik sprawia wrażenie, że mam największą parę jaj, jakie kiedykolwiek miałam. O! Chcę to wyjaśnić, że nie jestem przeciwko elektrykom, absolutnie. Myślę, że elektryczne auta są idealne dla niektórych ludzi. Ale teraz tak, na dzień dzisiejszy, jeżeli chodzi o baterię, zasięg, infrastrukturę ładowarek, ta grupa ludzi jest nadal bardzo mała. Jedziemy dalej. Ten silnik z jajami produkuje 150 koni mechanicznych, 250 Nm. Moc jest przenoszona na przednie koła. Taigo występuje tylko w opcji napędu na przednie koła. No a jak ta moc? Co ta moc oznacza, jak wcisnę but w podłogę? Pedał gazu tak naprawdę ma bardzo dobrą odpowiedź. Przyspieszenie jest zdrowe i przyspieszenie w tym aucie wystarczy dla większości osób.
To see that we are young and helpless, but we're just young and restless. To see that we are young and
To jest auto komfortowe, tak naprawdę nie czujemy w większości dziur, niedoskonałości. Zawieszenie jest nie za miękkie, nie za twarde, jest w sam raz. Kierownica jest tutaj bardzo leciutka, co oznacza, że bardzo kręta droga nie jest naturalnym środowiskiem tego auta, bo nie do końca możemy czuć, co się dzieje z przodem. Ale jest to auto świetne na miasto, nie za duży rozmiar, mamy też dobry skręt, co oznacza, że łatwo Taigo manewrować na parkingach. Mamy też dobrą widoczność, mimo tak zwanego stylu coupé. Często nie możemy widzieć za dużo w tylnej szybie, ale tutaj bardzo jest fajnie to wszystko zbalansowane. Oczywiście mamy świetne kamerki. Taigo jest też fajnym autem na długie trasy, bo jest ciche i relaksujące.
No a jak podróżuje się na tylnej kanapie? Przedni fotel ustawiam na mój wzrost troszeczkę powyżej 1,70 m. Mam sporo miejsca na nogi, bardzo dużo miejsca na głowę, a co ze środkowym siedzeniem? Sytuacja jest tutaj, no cóż, nie jest idealna, ale jest jak jest. Dwa porty USB-C, ale jak na auto takiej wielkości, tak naprawdę Volkswagen poradził sobie świetnie.
I wanna give you a million things, 'cause isn't love what it's all about? And how to make you smile again is something that I wanna figure out.
A teraz sprawdźmy bagażnik. Mamy 440 litrów pojemności. Kształt bagażnika jest bardzo praktyczny. Mamy nawet miejsce na zapasową oponę. Niesamowite. I to wszystko o bagażniku.
Yeah, I just need someone.
No a teraz szybki przegląd kabiny. Będąc Volkswagenem, jakość materiałów i wykończenie jest bardzo dobra. Osobiście bardzo mi się podoba ten oliwkowy kolor na zewnątrz, ale tak samo podoba mi się w kabinie, bo razem z czarnym i jasnym szarym tworzy piękną kompozycję. Szybki test praktyczności, duża butelka wody. Z łatwością umieścimy ją tutaj, mamy tutaj sporo miejsca, tutaj nie bardzo, ale mała butelka wejdzie. Schowek dosyć mały, ale wystarczy. Tradycyjny hamulec ręczny, bardzo to lubię. Wejście 12 V, przydaje się. Schowek na rękawiczki, dosyć duży jak na taki rozmiar auta. Dźwignia biegów jest większa tutaj, bo w ostatnich modelach Volkswagena jest to malutka dźwignia biegów. Co kto woli. Miejsce na telefon komórkowy, to nie jest indukcyjne ładowanie, ale mamy tutaj dwa porty USB-C. Mamy też schowek na okulary. Okulary są zawsze czyste, nieporysowane. Pięknie. To jest taka opcja, moim zdaniem w wielu autach jej brakuje. Ładna kierownica, tutaj mamy przyciski skrótowe. Cały ten układ jest prosty, jasny. Digital Driver's Display. Nie pamiętam, jak to się mówi po polsku. W każdym razie możemy tutaj zmieniać sobie ustawienia, zmieniać sobie wygląd tego, co tylko chcemy. Volkswagen tak naprawdę nam tą opcję daje. System tutaj operacyjny, zobaczcie, jak jest ekran pięknie wbudowany w całość, w oliwkową całość. System tak naprawdę jest prosty, intuicyjny, nic skomplikowanego. Grafika jest bardzo ostra. Spójrzmy na przykład na mapkę. Proszę bardzo. Jak szybko system odpowiada na dotyk mojego palca. Świetny. Oczywiście możesz podłączyć iPhone'a czy Androida, ale ja zostawiam to tak, bo system jest bardzo ładny.
Pięknie. Tutaj poniżej mamy operowanie klimatyzacji i Volkswagen się mocno upiera przy tych przeciąganiu, nie przy tradycyjnych przyciskach, pokrętłach, tylko przy przyciskach na dotyk. No cóż, ja już się tak naprawdę przyzwyczaiłem do tego, ale nie było to proste. Nie wiem, dlaczego oni tak ciągle się upierają o tym, no ale cóż, zostawmy to tak, jak jest. Ładne siedzenia, ogólnie kabina jest młoda, świeża, naprawdę z elegancją i stylem i spełnia swoją funkcję.
I took the chance, I lost it all. This is how to remove a bearing wall.
Taigo jest też autem bardzo ekonomicznym. Mieszanka jazdy po mieście, drogach lokalnych i szybkiego ruchu i moje zużycie paliwa to poniżej 7 litrów. A mówiąc o siódemkach, mam 7-stopniową automatyczną skrzynię biegów DSG i ta skrzynia, szczególnie przy niższych prędkościach, przy starcie i manewrowaniu na parkingu, potrafi czasem być troszeczkę za leniwa i potrafi się czasem zadławić. Ale moim rozwiązaniem na ten problem to po prostu wrzucenie tej skrzyni w S i robię to za pomocą dźwigni biegów przy starcie i rozwiązuję to cały problem. Bo jak zaczynam jechać, to ta skrzynia nie zastanawia się, nie duma, tylko zabiera się za robotę. Taigo w tej wersji silnikowej, w specyfikacji Style, zaczyna się od 122 tysięcy złotych. I tak jak nazwa mówi, Style, jest to auto bardzo stylowe, bardzo mi się podoba z wyglądu. Super jest do jazdy i myślę, że wiele kobiet doceni właśnie Taigo, przez to, że jesteśmy takie stylowe. Ale też jest praktyczniejsze niż hatchback, bo siedzimy troszeczkę wyżej, co jest ważne, jak mamy dzieci albo wozimy starszych rodziców. I jest łatwiejsze niż duży SUV. A jak Tobie podoba się Taigo? Napisz komentarz poniżej. Bardzo Ci dziękuję i życzę Ci miłego dnia i do zobaczenia następnym razem. Bye! Bagażnik. Mamy 440 litrów pojemności. Bagażnika kształt. Na patelnię, tak? A jak się jedzie? Jedzie jak? Space. Oh, no, automatic closing.
Do you want me to find you?